Niesamowite jest to, jak nad oceanem potrafią zmieniać się szybko warunki pogodowe. Trzy dni z rzędu mieliśmy tak okropną pogodę. Deszcz po prostu, niskie temperatury, mega silny wiatr, nosa za kampera nie wystawiliśmy. Dziś rano wstajemy, słońce, dwadzieścia jeden stopni, plaża, spokojny wiaterek, szum fal. Aktualnie znajdujemy się w południowej części Hiszpanii, a dokładniej w najbardziej na południe wysuniętej części Andaluzji, w miejscowości Barbate. Miejscowość ta słynie z połowu tuńczyka. Tutaj znajdują się też dwie wielkie fabryki produkujące konserwy z tejże ryby. Jednak nie o tuńczyku będzie dzisiejszy odcinek, tylko będzie kontynuacją naszych kolejnych przygód. Tam gdzieś w oddali majaczy ląd afrykański. Między Afryką a mną teraz jest dwadzieścia pięć kilometrów. Startujemy. Uwielbiamy sporty, jednak te sporty najbardziej popularne nad andaluzyjskim wybrzeżem, nad oceanicznym wybrzeżem hiszpańskim, czyli te wszystkie windsurfingi, kitesurfingi są nam całkowicie obce. Póki co, może kiedyś, jak tutaj na dłużej gdzieś osiądziemy, to postanowimy się tym na poważnie zająć. Teraz ze sobą wozimy cztery rowery. Ten bagażnik jest dopasowanym bagażnikiem rowerowym z samochodu osobowego. Czwarty rower, rower Inki, jest przypięty specjalnymi pasami zaciskowymi, żeby móc go transportować również z tyłu. Jednak nie jestem szczęśliwy z tego rozwiązania do końca. Zdjęcie z tych rowerów, z tego bagażnika to jest masakra. Założenie tych rowerów z powrotem na ten bagażnik to jest po prostu podwójna masakra. Są, po prostu trzeba je tam wciskać na górę, wiązać, trzeba jakiś stołek sobie podkładać, ponieważ są tak wysoko. Poza tym nie jestem w stanie z tymi wszystkimi czterema rowerami otworzyć tylnych drzwi bagażnikowych, wyjąć je z bagażnika i ich zamknąć, ponieważ drzwi są tak obciążone, że nie chcą się po prostu domykać i mógłbym je w ten sposób uszkodzić. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że są specjalne bagażniki przeznaczone do tego typu rozwiązań, które są, mają zaczep robiony na zawiasach samochodowych, żeby nie obciążać tego skrzydła drzwi. Nie no, ten bagażnik rowerowy to jest jedna z rzeczy, którą na bank wymienię, bo ściągać, zakładać te rowerki, no ja po prostu nie mam na to sił. Jeszcze teraz dopiero co zdjąłem te wszystkie rowery, zajęło mi to tyle czasu. Okazuje się, że w rowerze Ineczki mamy kapcia. No i tak rowerami dojechaliśmy, proszę ja Was, aż na kemping. Na kilka dni zatrzymaliśmy się na kempingu ze względu na to, że musimy się troszkę ogarnąć, troszkę popracować na komputerach i musimy po prostu po tych trzydziestu dniach przeprać wszystko i przygotować na dalszą podróż. Ja teraz po tych rowerach zgłodniałem i postanowiłem przyrządzić obiad dla całej rodzinki. Dzisiaj na obiad sardynki. Sardynki smażone, a prócz sardynek dorada, więc będzie rybnie. Sardynki mają to do siebie, że ich mięso i kości są tak delikatne, że można je praktycznie smażyć w całości. Tak zazwyczaj w Portugalii na przykład są właśnie zjadane, czyli zjadane w całości. My je tutaj jednak wypatroszymy. Ze względu na to, że sardynki są małe i można jeść z ośćmi, ale nasze dzieci na przykład nie preferują ości w rybach, to też dla nich zaserwuję doradę, która jest większą rybą. Dorada całkiem spora, jest tej wielkości. Ryby świeże kupując w Hiszpanii można kupić praktycznie w każdym sklepie taką rybę. Ryby świeże są sprzedawane niewypatroszone, dopiero w sklepie trzeba poprosić, żeby taką rybę obrano Wam. Ewentualnie może, że chcecie zabrać ją do domu razem z wnętrznościami i sami pozbyć się tych wszystkich tutaj elementów wewnętrznych ryby. To była jedna doradka. Kurczę, jakie wielkie te dorady. Patrzcie, jaki olbrzym. Rybę typu dorada warto jest jeszcze ponacinać. Tak o, wzdłuż obustronnie. Mąkę mieszamy z solą, pieprzem. Obtaczamy w tej mące. Przy tak małej powierzchni to yy, nie ma możliwości, żeby nie nabrudzić gdzieś dookoła siebie. Z pomocą przychodzą na yy, takich wyjazdach między innymi tego typu urządzenia. To jest odkurzacz zasilany bateryjnie. Nie będę mówił tutaj marki, ani reklamował stricte tego produktu, ponieważ nikt mi za to nie zapłacił. Z czystej po prostu, z czystego serca polecam Wam, jeżeli jedziecie gdzieś, bez tego ani rusz. Odkurzacz po prostu załatwia wszystkie problemy związane z brudem dookoła.
Do ryby przygotuję również grillowane warzywka, takie prosto z patelni. Powrzucam głównie z tych warzyw, to będzie papryka. Mam takie czerwone, klasyczne papryki plus papry-, papryczkę padron. Proszę bardzo, taka mała papryczka. Dosta-, do dostania jest również u nas w sklepach w Biedronce, ją kiedyś widziałem. Tutaj w Hiszpanii jest bardzo popularna, jest pyszna z patelni. I to wszystko lekko podgrillujemy w oliwie. Do ryby oczywiście również białe wino idealnie pasuje. W Hiszpanii można kupić takie oto małe kartoniki z winem. Nie jest to jakieś wykwintne wino, ale y, jest to zwykłe deserowe winko, które można sobie o, przelać do takiej szklaneczki. Idealnie po prostu jedna szklaneczka wina do gotowania obiadu.
Nie będę walić Ale ja ci nie ufam. Ja nawet czekaj.
Tuż za naszym kempingiem znajduje się przepiękny park lasu piniowego. Las piniowy jest tak rzadko spotykany w naszej części Europy, że jak tu wszedłem po raz pierwszy, to poczułem się, jakby tą krainę stworzył jakiś czarodziej. Jest po prostu bajecznie. Te krajobrazy są tak bajeczne jak z jakiegoś filmu. Po prostu jest tutaj niesamowicie.
Jesień o tej porze roku, po tych czterdziestostopniowych nieznośnych upałach, jakie tutaj w lecie występują, pokazuje, jak wszystko tutaj budzi się do życia. Naprawdę polecam Wam tą porę roku na południową część Andaluzji, żeby pozwiedzać i zobaczyć, jak to wygląda. My aktualnie znajdujemy się w miejscowości Zahora, ale już dziś opuszczamy ten kierunek, lecimy dalej w swoją stronę, a Was zapraszam do śledzenia naszego kanału na YouTubie i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Ahoj!